Cześć, witam Was Dawid, Car Audio Śrem. Dzisiaj kolejny etap prac nad Seatem Leonem Tomka, którego widzicie w tle. A najpierw powiem Wam coś na temat auta, w którym jestem. Jest to Volkswagen Lupo. Małe auto, tu będzie jedna sztuka z bagażnika 10 cali, ale coś mocnego. Jak głośnik będzie na miejscu, to Wam pokażemy. Na razie podłoga wyłożona matą. Auto względnie rozebrane. Będziemy tutaj kłaść 4 głośniki w drzwi, maczeta MM60 i dwa głośniki wysokotonowe. Na panelu sklejki. No tak jak mówiłem, na razie nic się nie dzieje ciekawego. Tu przygotowane miejsce pod woltomierz, włącznik, wyłącznik, całe auto. Będzie również na kanale Car Audio Śrem. Felgi OZ-ki, gwint, więc jakaś tam prezencja jest. A przechodzimy do Leona. W środku nadal super kondensatory, ale powiem Wam, że Tomek tutaj trochę zakupił nowości. Będzie nowa skrzynia, szczelinówka lakierowana pod kolor auta, dwie sztuki 12 cali, kocie łapki, wszystko robione, jeszcze świeżynka. A głośniczki tutaj będą dwie sztuki Excursion XXX 12 cali, model V2, cewki 1.8, OMA, cewka 3 cale, płaski drut, głośnik 22 kg według producenta, membrana naprawdę sztywna. Ciekawostka, aktualnie Skoda Superb, rekord polski, rekord świata na właśnie dwóch takich głośnikach w BB4, ponad 150 dB, przecinek 26 bodajże. Zasili to Taramps HD 10 cali, dwuomowy. No i zasilanie bardzo mocno się zmieniło. Tutaj jak widzicie LTO, 3 pakiety pójdą w bagażnik, pod maskę jeden pakiet 40 Ah, a tutaj 3 pakiety 30 Ah. Chłopaki dopasowują właśnie płyty, żeby wszystko zgrać. No i co? Następny raz, następny filmik będzie, jak już wszystko zagra. Pozdrawiamy, na razie.